Publika.
Jerzy Owsiak zachowuje się, jakby był ponad prawem. Nie dość, że jego działalność jest niejasna, łamie prawo prasowe, wyrzucając siłą dziennikarza, który zadaje niewygodne pytania, jak również wykazuje pogardę względem drugiego człowieka, mówiąc: weźcie go, to jest żulik, który tu rozrabia.
Weźcie go stąd, to jest żulik, który tutaj rozrabia.
Posłuchajcie, jak Jerzy Owsiak odpowiada na niewygodne pytania.
To są takie pytania z dupy.
Tu zaczyna wychodzić prawdziwe oblicze Jerzego Owsiaka i jego działalności. Ze sprawozdania z roku dwa tysiące dwunastego wynika, że z zebranych przez WOŚP sześćdziesięciu pięciu milionów złotych do potrzebujących trafiło jedynie trzydzieści cztery miliony złotych. Wychodzi na to, że Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy to tylko przykrywka do robienia kasy. Czy to będzie ostatni finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, bo atmosfera wokół Jerzego Owsiaka staje się coraz bardziej niejasna i napięta.